Czy architekt jest twórcą utworu? To jest podcast Spółka Budowlana, a ja nazywam się Ewa Miszczyk-Wróbel i jestem radcą prawnym. Specjalizuję się w prawie budowlanym, handlowym i prawie pracy. Na co dzień wspieram swoim doświadczeniem firmy z branży deweloperskiej. Lubię proces kreacji i lubię zmianę. Lubię inwestycje realizowane z pomysłem, lubię także dobrze zaprojektowane miasta. I zapach mokrego tynku też lubię. Odkąd pamiętam, zawsze tak było. Od zawsze najwięcej pasji miałam do tej właśnie branży i z wielkim entuzjazmem biorę udział w takich projektach. Moja kancelaria ma siedzibę w Krakowie, ale wspieram spółki budowlane w całej Polsce. Prowadzę też blog Spółka Budowlana, do lektury którego gorąco Cię zachęcam. Dzielę się tam swoimi doświadczeniami, licząc, że zabierzesz głos w dyskusji nad sposobami na sukces w budowlance. Zapraszam Cię do posłuchania kolejnego odcinka podcastu.
To właśnie.
Czy architekt jest twórcą utworu? W umowach z architektami bardzo często zamieszcza się postanowienia regulujące kwestię praw autorskich do utworów w postaci zamawianej dokumentacji projektowej. Postanowienia te zakładają a priori, że rezultatem pracy architekta będzie taki utwór. Nie zawsze jednak tak będzie. W obowiązujących przepisach prawa nie ma bowiem prawnego domniemania, że każda dokumentacja związana z realizacją projektów budowlanych jest utworem. A co za tym idzie, nie ma prawnego domniemania, że do każdej takiej dokumentacji przysługują autorskie prawa majątkowe. Jaka jest więc definicja utworu? Stosownie do treści artykułu 1 ust. 1 prawa autorskiego, przedmiotem prawa autorskiego jest każdy przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze ustalony w jakikolwiek sposób, niezależnie od jego wartości, przeznaczenia i sposobu wyrażenia. Jest to tak zwany utwór. Utwór przede wszystkim powinien odzwierciedlać tak zwane piętno osobiste twórcy, odbijać jego osobowość. Pięknie powiedziane, prawda? W szczególności jak się spojrzy na niektóre realizacje budowlane rodem z plebiscytu Makabryła Roku. Ach, strach myśleć, <laughs> jaka osobowość kryje się za taką realizacją. No właśnie. Osobowość twórcy, a utwór. Wracając do dzisiejszego tematu, jak mówiłam, utwór powinien przede wszystkim odzwierciedlać piętno osobiste twórcy. Z tego też powodu, jeśli dzieło powstało w rezultacie procedury o charakterze technicznym, jest przewidywalne lub powtarzalne, nie stanowi utworu. Aby można było mówić o spełnieniu przesłanki twórczości, utwór musi stanowić własną twórczość indywidualną, intelektualną autora, w ramach której dokonywał on własnych, swobodnych wyborów. Jeśli takiej swobody autor nie miał, utwór nie powstanie.
Nawet jeśli twórcy, w tym przypadku projektantowi, wydaje się, że stworzył jakieś dzieło. Ustalenie, że określona czynność, dzieło, ma charakter twórczy lub nie, nie należy do sfery zarzutów prawa materialnego, ale sfery ustaleń faktycznych, będących dopiero podstawą zastosowania prawa. W konkretnym przypadku oczywiście. Nie ma równocześnie podstaw ku temu, aby formułować takie swoiste domniemanie przyznania rezultatom pracy człowieka praw autorskich. Tak jak wcześniej mówiłam, to, że projektant stworzył dokumentację projektową, wcale nie oznacza, że jest twórcą utworu. Tak oczywiście ustaliły sądy. Odniesienia do konkretnych orzeczeń znajdziesz na moim blogu pod tym właśnie artykułem. Status twórcy, jego wykształcenie architektoniczne, dorobek projektowy również nie mogą mieć na pewno rozstrzygającego znaczenia, gdy powstają wątpliwości co do oceny jego dzieła, czy jest utworem, czy nie. Przenosząc to na język potoczny, sam fakt bycia architektem nie przesądza o tym, że jest się twórcą utworu architektonicznego podlegającego prawnoautorskiej ochronie. Ograniczenia projektowe. Działalność architekta jest ograniczona przez rozmaite aspekty funkcjonalne projektowanego budynku. Mogą to być aspekty techniczne, konstrukcyjne, materiałowe i inne, np. plan miejscowego zagospodarowania przestrzennego, sposób finansowania inwestycji, sposób sporządzenia koncepcji architektonicznej, tzw. SIWZ czy PFU. Co prawda artykuł 1 ust. 2 punkt 6 prawa autorskiego stanowi, iż w szczególności przedmiotem prawa autorskiego są utwory architektoniczne, architektoniczno-urbanistyczne i urbanistyczne, jednak dotyczy to utworu, czyli już ustalonego przejawu takiej twórczej działalności projektanta. Zapis ten nie tworzy domniemania, że samo dzieło architektoniczne, architektoniczno-urbanistyczne czy urbanistyczne samo z siebie z tej właśnie definicji jest utworem. Jak podaje literatura, mądrze zabrzmiało, projekty budowlane stanowią zazwyczaj zestaw różnych projektów, w szczególności projektu architektonicznego, konstrukcyjnego, technologicznego i projektów branżowych, jak na przykład projektu instalacji elektrycznej, wodno-kanalizacyjnej, klimatyzacyjnej. Przy czym niektóre z nich są czasem połączone na tych samych rysunkach, na przykład bardzo często spotykana architektura z konstrukcją. Spośród tych projektów, przynajmniej w zasadzie, jedynie projekt architektury może stanowić utwór w rozumieniu prawa autorskiego. Ta sama literatura podaje również, że w przypadku opracowania, jakim jest projekt wykonawczy sporządzany na bazie projektu budowlanego, w szczególności nie mamy do czynienia z utworem. W typowej sytuacji przygotowanie projektu wykonawczego na podstawie projektu architektoniczno-budowlanego również zwykle nie prowadzi do powstania nowego utworu, mimo dużej szczegółowości nowego projektu.
Niemniej jednak, gdyby w szczególnych okolicznościach doszło w ten sposób do stworzenia utworu zależnego, niezbędne dla procesu zastosowania projektu do budowy, to jest artykułu 61 prawa autorskiego, stanowiłoby podstawę legalizującą sporządzenie i korzystanie z takiego opracowania. Cytowaną literaturę znajdziesz oczywiście na moim blogu. Może się kiedyś przydać. A jaka jest różnica między projektem architektonicznym a utworem architektonicznym? Warto zwrócić uwagę na fakt, że utwór architektoniczny i projekt architektoniczny, pomimo posiadania cech wspólnych, są różnymi dobrami. W codziennym życiu się na to nie zwraca uwagi, jednak z prawnego punktu widzenia to niezwykle istotna sprawa. Projekt architektoniczny stanowi tzw. opis nośnika utworu architektonicznego i w warstwie treściowej zawiera również ten utwór. W przypadku dzieła architektury właściwości plastyczne nośnika są właściwościami samego utworu. Masz rację, to trudny temat. Trzeba się skupić nie tylko jak się tego słucha, ale jak się o tym mówi. Dlatego zachęcam do odczytania całego artykułu. Wracając do tematu, projekt architektoniczny stanowi opis nośnika architektonicznego i w warstwie treściowej zawiera również ten sam utwór. Projekt zawiera ponadto projektową warstwę formalną, na którą składa się tekst, czyli dobór słów i składnia użyta do opisu projektu budowlanego, oraz elementy graficzne, czyli nic innego jak rysunki. Twórczość w projekcie może się zatem przejawiać w elementach, które nie są składnikami utworu architektonicznego i nie zostają później utrwalone w formie budowli, na przykład właśnie wspomniany wcześniej opis czy tekst projektu. Na dzisiaj tyle. W przyszłości na pewno pojawi się więcej odcinków poświęconych temu tematowi. Mam wrażenie, że moim dzisiejszym odcinkiem wywołam nieprzyjemne uczucie u architektów. Czy na pewno jestem twórcą utworu? To tyle na dziś, co dla Ciebie przygotowałam. Zapraszam Cię do odwiedzin mojego bloga Spółka Budowlana, który łatwo znajdziesz pod adresem www.spółkabudowlana.pl. Pamiętaj, bez polskich znaków. Zachęcam się również do podzielenia się podcastem ze swoimi znajomymi w mediach społecznościowych i w każdy inny sposób. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do następnego odcinka. Mówiła Ewa Miszczyk-Wróbel, radca prawny.